Siemandero, witam Was w następnym filmie. Chciałem się z Wami podzielić moimi wnioskami z takiego sprzętu, co sobie kupiłem. To są po prostu zwykłe łańcuchy niby śniegowe. Mm. Zobaczcie sobie, jak są ciężkie warunki drogowe. Wiadomo, że moje auto elektryczne ma napęd na tył. I nie zawsze się wszędzie da wyjechać, więc yy, wożę w samochodzie łańcuchy. Niestety chciałem kupić łańcuchy do wielu samochodów, nie tylko do jednego. Więc zdecydowałem, żeby kupić sobie takie. Mam ich osiem tych łańcuchów. No i widzicie, jest taka grzechoteczka, która trzyma. I później dwa, dwa łańcuchy na drugim tak samo. Je się zawleka tak, że tutaj przepuszczacie sobie nitkę przez drugą koło, przez od, od środka od koła wyciągacie i zaciągacie ten pasek na, na, przez felgę na tym pasku takim, no i naciągacie to, ale to jest jedyny taki minus tego paska, że on nie ma go jak go naciągnąć tak naprawdę, tego paska. I, i chciałem wam powiedzieć właśnie, żebyście tego nie kupywali, chyba że po prostu sobie to przerobicie <clears throat> na taką grzechotkę. Ze względu na to, że on się faktycznie wygięła się ta blaszka, zobaczcie, ale łańcuch się trzymał dobrze na oponie. Ze względu na to, że tą grzechotką weźmiecie i naciągniecie dobrze do opony. Ja wam to pokażę, jak ja to na, na, zakładałem i jaka jest różnica. No ale po prostu to się pogięły te blaszki. <clears throat> Zobaczcie. Po prostu straszna lipa. Na przykład do następnego auta już w ogóle nie kupię takich łańcuchów. Odradzam wam tego po prostu. I zobaczcie teraz, jak sobie ja to zakładam na koło. Po prostu przeciągam pasek. O. Cyk.
Widzicie? I jak sobie dociągam ten pasek, to się łańcuch wbija bardziej w oponę. No, także zobaczcie, jak to wygląda. Wiadomo, że wtedy dociągniecie sobie tym, tą grzechotką wtedy. Ona trochę faktycznie wystaje, bo ja źle to założyłem, ale generalnie ona, jak ładnie się ułoży, to ona wygląda tutaj jest. I po prostu ten łańcuch, widzicie, nie rusza się bardzo i on faktycznie na śniegu, na śniegu on po prostu fajnie rzeczywiście działa, ale musicie mieć po prostu śnieg. Jak nie macie śniegu i macie taki lód, e, lód taki na, na asfalcie, no to ten łańcuch się gnie strasznie i, i nie macie. Ale zobaczcie na przykład sobie na tej grzechotce, jak to wygląda. Jak wam założę z drugiej strony. O. I nie tak, tylko tak. O. I przełożę ten pasek. O. O. I tu jest problem, że tego nie da się po prostu naciągnąć, widzicie? Te łańcuchy, patrzcie, te łańcuchy z tego paska, widzicie, są strasznie luźne. Tutaj ten trochę się lepiej trzyma, ten jest luźny, no bo nie ma tego po prostu jak naciągnąć, no bo to się rusza. Dlatego ja zamontowałem sobie takie coś właśnie, no ale te blaszki niestety nie wytrzymały. Taka jest różnica, widzicie, tutaj się to elegancko trzyma, te łańcuchy, a tutaj, tutaj lata. Zobaczcie, nie? O. Nie ma po prostu jak go naciągnąć, dlatego uprzedzam was przed kupywaniem tych łańcuchów tak zwanych wielorazowego użycia do różnych rozmiar opon. Nie kupujcie tego, po prostu zobaczcie, co się to porobiło. O. To jest łańcuch po jednym, jednym teście. Jednym teście, którym przejechałem po prostu po asfalcie z lodem, gdzie zwykła opona nie szła. Gdzie cztery założyłem takie na jednym koło. To się tak wszystko powyginało. One się po prostu teraz nadają na, do kosza. Znaczy do kosza, no na złom, bo to ja to po prostu wydam na złom, ewentualnie sobie łańcuch zostawię, przerobię sobie na coś innego. Jeszcze nie wiem, zobaczę. No i druga jest sprawa taka, że te paski też nie są wcale rewelacyjne, bo yy, po prostu nie, nie są jakieś super te paski, no nie? Także z tyle z tego można zobaczyć sobie. O.
Tyle z tych łańcuchów zostało. Po prostu nic konkretnego. Dlatego odradzam wam po prostu tych łańcuchów. One są w takich, o, w takich woreczkach oryginalnie wyglądają. Łańcuchy śniegowe. Po prostu odradzam wam po prostu tego kupywania. Ze względu na to, że no szkoda wydawać pieniędzy. Ja to kupiłem chyba trzydzieści złotych na Olixie. Kupiłem osiem, osiem sztuk, bo cztery na jedną oponę chciałem za-, założyć i po prostu nie zdało to u mnie egzaminu. Po prostu lepsze są łańcuchy na pełne koła i takie sobie lepiej kupcie, bo osiem, osiem razy trzydzieści złotych, no to macie yy, osiem, szesnaście, dwieście czterdzieści złotych. dwieście czterdzieści złotych to macie naprawdę dobre łańcuchy to całe, na całe koła. Także ja wam odradzam po prostu tych łańcuchów. Lipa po prostu. Lipa po prostu z tych łańcuchów jest i tyle. Po prostu blaszki, trzeba po prostu to przerobić po prostu, żeby to było działało na tą grzechotkę, co wam właśnie pokazywałem. Na tą. Jak to przerobić coś po prostu z-, tak jak powinno być, no to, no to będzie to moim zdaniem zdawało egzamin, ale na taki tylko wyjazd gdzieś z, z, z jakiegoś ciężkiego terenu. A tak to nie bardzo, nie, nie polecam po prostu wam tego. No właśnie, jeszcze jedno wam zapomniałem powiedzieć. Po prostu jak założycie te łańcuchy i macie jakieś y, fajne auto i w ogóle jedziecie z dużą prędkością, taki łańcuch na przykład jak szczeli, pęknie, no to może dorobić naprawdę dużo szkód. Na szczęście u mnie to, to, to nie wystąpiło. Na szczęście w porę się skapnąłem, że, że coś jest nie tak. Yy, po prostu dziadostwo po prostu. Nie kupujcie tych łańcuchów po prostu. Chyba że po prostu chcecie je przerobić i tak dalej, no to wtedy się opłaca. No ale za dwieście czterdzieści złotych to kupicie naprawdę pełne łańcuchy na koła. No i możecie takimi pełnymi łańcuchami na pewno bezpiecznie jechać cały czas. Także odradzam wam tych łańcuchów. Jak, jak coś, to pytajcie jeszcze o te łańcuchy. No i do usłyszenia. Dzięki za oglądanie moich filmów.